Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, jak wykonać zadania Delty One, za których ukończenie dostaniemy łącznie sto tysięcy punktów expa oraz darmowe graffiti. I w pierwszym zadaniu mamy zebrać trzy nieśmiertelniki. Ja wybrałem lokalizacje, które są w miarę blisko siebie, byśmy mogli to szybko wykonać. I pierwszy znajdziemy obok składu drewna. Drugi natomiast znajdziemy w szemranych szybach. Natomiast trzeci i ostatni tuż pod masywnym mostem, obok schodów. W drugim zadaniu musimy przykucnąć za barierą z takim właśnie oto logiem. Czasami musimy zrobić to na parę razy, ponieważ może nam tego nie zaliczyć. A jedną z barier znajdziemy tuż obok składu drewna. W trzecim zadaniu mamy zadać przeciwnikowi obrażenia w zwarciu, czyli właśnie kilofem. W czwartym zadaniu musimy zadać przeciwnikowi obrażenia ze strzelby. Natomiast w ostatnim zadaniu mamy zebrać trzy pamiątki thrashballowe. Ja wybrałem cichą cieśninę i pierwszy plakat znajdziemy w tym oto miejscu. Kawałek dalej znajdziemy palec z gąbki. A w tym miejscu ostatni przedmiot, czyli piłkę do thrashballa. I po wykonaniu tego wszystkie zadania Delty One będziemy mieli ukończone. A co za tym idzie, także dostaniemy nasze graffiti, czyli karmazynowy omen, które wygląda całkiem spoko. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!